Ja nie wierzyłam, że ja mam tyle siły. Mama pomaga nam jak może, przyjeżdża do nas, no ale tam też jest jej córka. Wiadomo, że jej nie odtrąci, bo to jest jej dziecko, ale ma żal do siostry. Ale no, żadne rozmowy, nic nie pomaga. Mama do mnie mówi, że jestem najmłodsza, a całkiem inna. Tak mnie wspiera, mówi, że jest bardzo z mnie dumna, bo pomimo tego, jakie było dzieciństwo ciężkie, że nie poddałam się tak jak nie wiem, czy, czy moja siostra, czy mój brat, nie, no nie popłynęłam. Zawalczyłam o siebie, chciałam zawsze mieć lepiej. Myślę, że mi się udało.
Beautiful dreamer, wake on to me. Starlight and dewdrops are waiting for thee. Sounds of the rude world heard in the day, though by the moonlight have all passed away.
Mój jedyny nauk. <laughs> Papierosy. Już kilka razy próbowałam rzucić, ale mi nie wychodzi. Halo? O, przygotowane? Sukienkę zakładasz?
No wiadomo, że tak.
No nie.
Ona by nie założyła.
O Boże, jak ona uwielbia sukienki. Gdyby mogła, to by dzień, dzień sukienki, nie Patka? <laughs> Zawsze byłam za, za dziewczynami i one, one mi dają tyle siły, jak, jak, tak jak one funkcjonują, jak się zmieniają, to jak widać, jak wszystko idzie do przodu, to ja mam jeszcze większą motywację do tego, żeby albo utrzymać to, jak jest, albo było jeszcze lepiej. I w szkole właśnie te wszystkie pochwały, co dostają dziewczyny, co wykonaliśmy tyle pracy, to wszystko daje mi siłę do tego, żeby, żeby no, funkcjonować.
I czekaj, bo nie wiem, czy jeszcze nie.
Już?
Tak.
Tyle karty, tylko dwie trójki?
No.
Oj, coś tam trzymasz. Jakieś plusy pewnie, co?
Mhm.
No.
Tutaj mam. No to zmieniam kolor na żółty.
O. Mam dziewczynki siostry, siostra problemy alkoholowe ma.
Byłam z dziewczynkami od zawsze tak naprawdę, ale nie było mnie tam dwadzieścia cztery na dobę, więc człowiek do końca nie wiedział, co się dzieje. Aż do czasu, kiedy siostra dostała pismo, że musi zawieźć dziewczynki do, do Gryzin, do domu dziecka. Ja nie mogłam tak, nie mogłam sobie tego wziąć do głowy, bo ja bardzo często odwiedzałam dziewczyny i ja bardzo je kocham. I zawsze jakoś tam byłam. Jeszcze jak siostra rodziła dziewczynki, to mieszkaliśmy jeszcze razem u mamy. Więc od małego, od narodzin nawet odbierałam je ze szpitala i no zawsze gdzieś tam byłam z nimi. I pamiętam, powiedziałam do mamy, że um, zrobię wszystko, żeby jak najszybciej je stamtąd zabrać. I w momencie, gdy zabierałam dziewczyny z domu dziecka, to całą czwórką żeśmy płakały, jak przyjechaliśmy do Olsztynka. Że już są u mnie, że są ze mną, że się udało.
Czyli ja ogólnie to mogę przekazać. Zaraz oddam, dobrze? siedemdziesiąt? Tak. Dobrze. Dzisiaj też ta pogoda taka, kurczę, połowa maja. Liczba rodzin spokrewnionych z różnych typach, łącznie jest ich na pierwszego maja sto sześćdziesiąt i dwieście dziewięćdziesiąt siedem dzieciaczków. Spora liczba z tendencją zwyżkową, ponieważ co miesiąc rodzin przybywa. Są to rodziny ustanowione przez sąd oczywiście, wszystkich typów, i spokrewnione, i niezawodowe. Pani Julita skontaktowała się z Powiatowym Centrum po tym, jak jej siostrzenice trafiły do domu dla dzieci w Gryźlinach. Co mam zrobić, jak mi możecie pomóc, żebym mogła przejąć opiekę? Przejąć opiekę nad siostrzenicami to, to nie było takie proste, natomiast postawiła wszystko na jedną kartę. Dobro dzieci było dla niej najważniejsze. Na jedną kartę, która była w tym momencie tak naprawdę w jej przekonaniu jedyną właściwą.
Nie potrafię dokładnie powiedzieć. Kiedyś, jak o, ja, ja mieszkałam za Dąbrównem i zadzwoniła do mnie mama, że nie ma siostry, że nie wróciła na noc, a dziewczynki były bardzo małe. Ja wzięłam wolne z pracy i przyjechałam do mamy, poczekałam, aż siostra wróci. Wróciła. Pojechaliśmy razem do gminy, do Gierzwałdu, zapisać ją dobrowolnie na leczenie.
Odbyła to leczenie, ale długo to nie trwało. Za jakiś czas znowu zaczęła i no i no tak się ułożyło. I brat i siostra trochę nadużywają alkoholu, nie mogę powiedzieć, że nie.
Beautiful dreamer, out on the sea, mermaids are chanting the wild Lorelei.
Miałam sześć lat. Jak tata zmarł, mama została bardzo szybko wdową. Skurcze tatę złapał i po prostu już nie wypłynął. I do końca życia będę pełna podziwu, jak dawała sobie radę i myślę, że też e, ciężko mi się. Całe życie się nami zajmowała. E, zawsze e, mówiła, że nie znajdzie sobie partnera, dopóki ja nie będę pełnoletnia, bo byłam najmłodsza. I patrząc na to, jak mama nas wychowywała, też ja mam w sobie taką siłę. Taką, żeby żyć, żeby robić wszystko, aby było jak najlepiej. Może dlatego też no, pracuję w Biedronce, łapię się też czego mogę, aby niczego nie brakowało mi, a przede wszystkim dziewczynkom teraz.
Wow!
To jest mój pokój.
Tak. A medale?
No, ze szkoły. Jeden za piłkę nożną, a drugi za jakieś biegi.
Piłkę nożną grasz?
No, czasami.
Jako kto? Napastnik, obrońca?
Napastnik.
To jest nasz pokój wspólny. W tym roku trzynaście będę miała. A Zuzia w tym roku dwanaście.
A ja mam jedenaście. jedenaście, mama będę miała dwanaście.
A Ola ma czternaście.
Miałam go wziąć do pracy i wydrukować, a to, to jest taki napisany na szybko, żeby sprawdzić, czy on u nas zadziała. I powiem pani, że odkąd jest ten grafik, to jest naprawdę całkiem inaczej. W szkole na początku było ciężko, bo dziewczyny miały bardzo dużo zaległości w szkole. Więc pogodzić tutaj ten remont, pracę, powiem, że naprawdę było mi bardzo ciężko, ale teraz Zuzanka nawet z czerwonym paskiem w tamtym roku zdała. Szkoła była w szoku. Teraz jest dużo lepiej, jest z górki i dziewczynki dużo rzeczy się nauczyły. One, my jak sobie mieszkaliśmy razem, to było tak, tu walnięty but, tamto, tamto, a ja wracając z pracy tak naprawdę nie wiedziałam, za co mam się złapać.
Ale nauczyłam się na szkoleniach, e, był tam taki pomysł e, grafiku, wprowadzić grafik w domu. I ja go wprowadziłam. Dziewczyny się teraz uczą. Uczą się, jak prowadzić dom, jak po sobie sprzątać, a przede wszystkim nie bałaganią, tak, bo będą musiały to posprzątać.
To było szkolenie dla kandydatów na niezawodowe rodziny zastępcze metodą PRIDE. PRIDE słowo znaczy duma. I od samego początku na tym szkoleniu rozmawiamy z kandydatami, mówimy o tym znaczeniu tego słowa, ponieważ robią bardzo, ale to bardzo dobrą robotę. Pani Julitka skończyła z pozytywnym wynikiem i to wszystko pokazało, że ma predyspozycję i motywację ku temu, żeby pełnić opiekę nad siostrzenicami w swoim miejscu zamieszkania.
Uno.
O, no.
Oż ty!
Szkoda, że nie... Teraz muszę czerwony położyć. Jeżeli nie będzie zmieniony, to będę mogła zrobić to, co chciałam.
O, proszę, uno.
Już teraz je?
O, sześć, Patrysia.
Sześć.
Masz pusa? To my zostałyśmy.
Tak. Mm.
Beautiful dreamer, queen of my song, list while I woo thee with soft melody. Gone are the cares of life's busy throng. Beautiful dreamer, awake unto me.
Początki były tragiczne, że tak powiem. Ja tak naprawdę, pomimo tego, że na szkoleniach nam tłumaczyli, że jako rodzina zastępcza to najlepiej jakby jak najczęściej dzieci spotykały się z mamą, ale to też zależy od tego, czy, czy dzieci tego chcą, bo dla mnie to liczy się to, co one chcą. Najgorsze to były te obietnice. Przyjdę, a mnie nie ma. Teraz Ola, jako najstarsza z dziewczynek, bardzo dużo rozumie, już ma czternaście lat, więc jak jest taki tydzień, że na przykład obieca, że przyjdzie, a nie przychodzi, Ola przestaje odbierać telefony, przestaje odpisywać na es em esy. Zuzia już jako młodsza też czasami jest tak, że jak siostra przyjdzie, to one siedzą we dwie w pokoju, nie wyjdą tutaj, tylko jeszcze Patrysia tak, ale to przede wszystkim mama musiałaby podjąć no, bardzo poważne kroki wobec siebie, zawalczyć też o samą siebie, żeby się podnieść z tego. Jakieś leczenia, praca, zmiana otoczenia. Przede wszystkim no, tego trzeba chcieć, bo na siłę to się nie da. Raz spróbowaliśmy na siłę i nie wyszło. Na siłę się nie da. Jeśli ktoś nie chce o siebie zawalczyć, to sam Bóg nawet nie pomoże.
Nie podglądaj. Taty dziewczynek nie ma kilka lat już. Znaczy się nie ma z nim kontaktu. Jakiś czas temu się odezwał po siedmiu, ośmiu latach. Coś tam napisał, że przeprasza, że się tyle czasu nie odzywał, że chciałby z powrotem nawiązać kontakt, ale Ola mu odpisała, że gdzie byłeś tyle lat. Dopiero po kilku dniach odpisał, że bardzo żałuje i że chciałby wrócić do nich, nawiązać kontakt. No ale do tej pory jest cisza. Też do niego napisałam. Napisałam do niego, że jeśli naprawdę chce być znowu w życiu dziewczynek, to niech się stara, a jeśli ma to się skończyć tylko na dwóch es em esach, to lepiej niech się usunie i w ogóle nie daje żadnej nadziei dziewczynom. Bo nie powiedziałam, że ma go nie być w ich życiu, ale jeśli chce się pojawić, to niech się pojawi tak na dobre. Zacznie je odwiedzać, być z nimi, a jak mają, ma to być tylko jeden es em es, dwa es em esy w ciągu tygodnia, w ciągu dwóch, to lepiej niech im nie robi nadziei. No i jest cisza, więc wybrał.
Jednym z takich podstawowych zasad, którym powinien się kierować opiekun zastępczy, to jest to, że zawsze będzie obrońcą dziecka, zawsze będzie stawał po stronie dziecka i pani Julita to robi od samego początku do dzisiaj. Siostrzenice są dla niej najważniejsze, ma dla nich przestrzeń, żeby wysłuchać, przytulić, spędzić z nimi czas, co w tych czasach bardzo często gdzieś nam umyka. Pani Julitka musiała przewartościować swoje całe życie. Empatia, chęć pomocy, nieocenianie, chęć współpracy z instytucjami, a przede wszystkim również z rodziną biologiczną, jeżeli taka jest możliwość. Bezpieczna dla dziecka oczywiście.
Tak jak mama mówi, że mm, ja chciałam żyć inaczej niż moje rodzeństwo. No i ja żyję inaczej. Ale to jest moja ciężka praca. Ludzie mówią, że wszyscy mówią, ludzie, że człowiek uczy się na swoich błędach, a ja wiecznie w głowie miałam to, że ja się będę uczyć na błędach mojego rodzeństwa. Że nie wpadnę w taką drogę, bo nie chcę tego dla siebie, nie chcę jakąś przyszłość mieć. I tak naprawdę zaczynałam pracę od sprzątaczki, a dzisiaj jestem inspektorem. A zaczynałam tak, zaczynałam od sprzątania pokoi w hotelu. W różnych miejscach pracowałam, nawet przy drogach. Jak robili drogi, to zgrabiałam i siałam trawę. A, a dzisiaj jestem tu, gdzie jestem i to tylko jest moja praca. No i mam dzisiaj dziewczyny. Co jest teraz dla mnie najważniejsze.
Mama często mówi, że chciałaby właśnie być też taka dumna z mojego rodzeństwa, jak, jak jest ze mną.
Beautiful dreamer out on the sea, mermaids are chanting the wild Lorelei. Over the streamlet, vapors are born, waiting to fade at the bright coming morn.
A możecie przeczytać, co tutaj jest napisane?
Szczęśliwy dom tworzy rodzina, która bez względu na dobre czy złe dni szanuje, kocha, wspiera.
I kto to napisał?
Ciocia.
Mój partner tu wszystko remontował. Też wziął wolne z pracy, bo tu na pierwszy rzut oka, jak tu weszłam, to byłam zrezygnowana, bo tu było strasznie dużo pracy do zrobienia i siedzieliśmy tutaj po nocach, żeby jak najszybciej, bo czas nas gonił. Też dostawałam telefony, że już remont powinien być zrobiony, no ale jak sami we dwójkę robiliśmy ten remont, to tak naprawdę no zeszło się nam, bo to i podłogi, i u dziewczynek trzeba było wszystkie panele od nowa położyć. Zeszło się, ale miałam pracę trzyzmianową, a w momencie, gdy zabierałam dziewczynki, mój pracodawca zgodził się na to, żebym miała tylko na ranne zmiany, <laughs> nawet dał mi to na piśmie do sądu. To po prostu, no nie spodziewałam się, że są tacy dobrzy ludzie. I partner wziął wolne, przyjechał i, i wszystko razem we dwójkę tutaj robiliśmy sami. Bardzo dobry. Bardzo dobry. Dziewczynki pokochał od razu. One jego zresztą też, bo to widać, jak przyjeżdża. Jest dobrze, teraz jest dobrze. Zrobił nam niespodziankę przed wczoraj. Dzisiaj jest sobota. W czwartek. Nawet nie wiedziałam, że przyjeżdża, ale przyjechał do Polski. Ale oczywiście nie mógł długo wytrzymać bez pracy i jeszcze na fuchę pojechał. <laughs> On to robi w takich budowlankach, tak to pracuje jako kierowca. Ale yy, mam nadzieję, że w miarę szybko wróci już do Polski, bo <laughs> mówi, że już starczy tej rozłąki, że chyba wróci tutaj na miejscu, będzie pracował. Czego bym chciała oczywiście. O, a ja nie mam żółtego. Masz?
Mam.
A ja nie mam.
Sześć.
Patty?
Uno.
Ojej.
Ojej.
O, Unie.
To ile tego jest?
Ojej.
Ile tego jest?
Policzyłaś od razu, ile jest? Dziesięć, czternaście, Patty.
Dzisiaj ja byłam rano na rynku. Sprzedaję swoje rzeczy. Mam ze znajomą wykupiony taki placyk. Tam znajoma robi takie bardziej um, drożdżowe rzeczy, a ja bardziej takie na, na proszku, jakieś tam ciasta, pierogi, różne rodzaje. Kopytka mi <laughs> bardzo dobrze schodzą, takie domowe rzeczy. Czy jakieś fasolki po bretońsku, naprawdę różności. I kiedy mam właśnie wolne, to, to jeżdżę i jeszcze dorabiam. Wiadomo, że z niektórych rzeczy musiałam zrezygnować. Wiadomo, że czasu nie mam już tyle, co miałam. A to żaden jakiś tam wypad ze znajomymi, bo zdarzało się, że a to znajoma przyjechała na jakiegoś tam grilla, a to my gdzieś pojechaliśmy tam na, na dłużej, na jakiś taki wypad. A teraz no też jeździmy, nie mówię, że nie, ale jest inaczej. Mam dużo mniej czasu na wszystko, ale ich radość to wynagradza.
Beautiful dreamer, queen of my song.
Nie ma dnia, żeby one nie przyszły, nie powiedziały ciociu kocham cię, albo że mm, tak Ola przyjdzie mamusia albo mamuśka. No i to, to jest dla mnie takie, ja to odczuwam jako to taką y, wdzięczność ich. Szczerze, no wiadomo, że dzieci powinny być przy, przy mamie, ale ja już sobie bez nich życia nie wyobrażam. Naprawdę. Zawsze chciałam mieć dużą rodzinę. Może nie powinnam mieć ją w taki sposób, że biorę dzieci z domu dziecka, no ale ją mam. Ja bliźniaki zawsze chciałam mieć. I dziewczynki właśnie, nie pamiętam teraz która. Ciociu, jak urodzisz dziecko, czy będziesz dalej nas kochać? To nic nie zmieni. Tak jak je kocham, tak będę je kochać. Do końca.
Awake unto me, beautiful dreamer, awake unto me.